Kultowa seria drugowojennych RTS-ów zapoczątkowana w 2004 roku pod nazwą Soldiers Ludzie Honoru doczekała się zapowiedzi kolejnej odsłony. Studio Bestway oficjalnie zapowiedziało Men of War 2, które ma być powrotem do korzeni serii. W grze staniemy do walki na obu frontach II wojny światowej. Ze wstępnych informacji podanych przez twórców wynika jednak, że w fabule nie pogramy po stronie III Rzeszy. Jedna z kampanii zaprowadzi nas na zachód, gdzie będziemy walczyć po stronie aliantów, a druga natomiast na wschód, gdzie przejmiemy kontrolę nad hordami sowieckich T-34. Mechanika linii frontu, znana nam już z poprzednich części cyklu, doczekała się usprawnień. Przykładowo wojska inżynieryjne będą mogły wykonywać działania tylko po kontrolowanej przez siebie stronie. Z nowych rzeczy warto wspomnieć też o mechanice, która pozwoli nam przełączać się pomiędzy trybem pierwszoosobowym i widokiem strategicznym. Gry z tej serii zawsze słynęły z dobrej jakości grafiki, przejrzystości oraz trybu, w którym za pomocą ustawionego w opcjach przycisku mogliśmy kierować pojazdami oraz żołnierzami za pomocą strzałek. Nie było jednak opcji, żeby zrobić z Men of War'a Medal of Honor, teraz twórcy dają nam taką możliwość, w przenośni oczywiście. Kolejną bardzo dobrą informacją jest tryb multiplayer. Żadna z części nie zawiodła pod tym względem i tutaj również spodziewam się świetnie zbalansowanej rozgrywki. Twórcy nie zapomnieli też o trybie kooperacji, który dotyczył będzie kampanii. Jest to kolejna część, z której ta seria słynie i jeśli dobrze zapamiętałem, już pierwsze Men of War w 2007 roku oferowało takie rozwiązanie i jest ono naprawdę super w sytuacji, gdy chcemy powspółpracować z przyjacielem, siedząc wspólnie na czacie głosowym. Seria ta jest ze mną od zawsze i moim zdaniem jest najlepszą serią drugowojennych RTS-ów, jaka powstała. Jedyną produkcją, która mogła do tej pory z nią konkurować, jest Company of Heroes, która w 2022 roku również pokaże, na co ją stać, ponieważ zapowiedziana jest część trzecia. I o ile o Men of War 2 wiemy niewiele, o tyle Company of Heroes 3 miało już nawet upublicznioną wersję pre-alpha, która dała nam nadzieję na coś naprawdę niesamowitego. Seria ta jest absolutnym klasykiem drugowojennych RTS-ów. Jedynka, która wyszła w 2007 roku, była grą przełomową, posiadającą zarówno wciągające, świetnie napisane kampanie, jak i również dopracowany tryb multiplayer. 6 lat później część druga powtórzyła sukces poprzedniczki. Czy nadchodząca trójka zapisze się na platynowych pozycjach w swojej kategorii? Po ograniu prealfy można odczuć wrażenie, że gra jest bardzo dobra i trzyma się wszystkich filarów, które nadały serii legendarny status. Twórcy zapowiadają, że w trybie fabularnym trafimy do regionu śródziemnomorskiego, a co za tym idzie, będziemy brać udział w walkach nadmorskich oraz na terenach górskich. Zaimplementowany został system rzeczywistego widoku, który powoduje, że nasze jednostki widzą mniej idąc pod górę, a więcej gdy patrzą w dół. Mam nadzieję, że nie zabraknie też kampanii, w której postrzelamy panterami i tygrysami. Fizyka gry stoi na silniku Essence Engine, który pozwala na zrównywanie z ziemią absolutnie wszystkiego, co na niej stoi. Tak więc krajobraz będzie zmieniał się pod wpływem ostrzału artylerii, pocisków odłamkowych oraz nieumyślnego zahaczenia czołgiem o róg budynku. Seria wyróżniała się zawsze tym, że zarówno w kampanii, jak i w trybie multiplayer możemy stawiać budynki produkcyjne dla swojej armii, a nie operować tylko tym, co dostaniemy na początku bitwy. Tutaj też tego nie zabraknie, a co więcej, twórcy zapowiedzieli, że wprowadzili do gry niespotykane dotąd jednostki specjalne oraz wiele nowych pojazdów, takich jak Wiesel czy Nashorn.
Zostało jeszcze kilka słów o grafice. W tym aspekcie pre-alpha pokazała, że poprzeczka jest zawieszona bardzo wysoko. Jeśli mówimy o samej w sobie rozgrywce, to efekt wow jest murowany, ale całkowitym hitem mają być przerywniki fabularne w kampanii, które wyglądają jak dobrej jakości film z prawdziwymi aktorami. Obie gry zobaczycie na moim kanale od razu, gdy staną się dostępne. Dokładnych dat premiery nie ma, ale liczę na to, że wyjdą zgodnie z zapowiedziami w tym roku. I jeśli tak się stanie, rok ten śmiało będziemy mogli nazywać rokiem drugowojennych RTS-ów. Dziękuję wszystkim za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!